Teraz w lewo na kawaletki, taki żółto-biały drąg. Patrzymy, szukamy wzrokiem. I już w lewo szukamy wzrokiem. Prostopadle ma być najazd na drąga. I co przed drągiem? Proszę, jedziemy. Jedziemy. Odstępy po to były zrobione, żeby takie rzeczy zrobić. Nie skaczemy, Klaudia. To ma być traktowane jako kawaletki, nie jako skok. Po co ten sygnał był dany? Jeszcze raz najazd, proszę zrobić odstępy. Przy półsiadzie mają być wodze na kontakcie. Jak będą sznurki, to koń spłynie. Już wzrokiem szukaj, gdzie jedziesz. Nie było kontaktu. Łydka. Jeszcze raz. Z odstępami. Dobrze, dobrze, dobrze. No, prawie żeś trafiła w przeszkodę. I proszę bardzo, jak zobaczysz, że koń oderwie od burza.
Magda, o, o której ci ten klient ci mu, y, że kiedy jest ten teren?
Jedziemy. A gdzie te łydki masz, Wiktoria? Dobrze.
A jest w niedzielę o jedenastej. No, no nie wiem, czy tak spoko.
Łydka. Dobrze.
No nie wiem, czy tak spoko, kurde, bo my tutaj chyba, nie wiem,
No! Udało się. I stępem marsz. Tak jest. Nogi, uda cały czas przy tybinkach, ale się proszę nie usztywniać. Łydki w takim samym miejscu, jakby były normalnie w strzemionach. Nie odstawiaj ud, nie odstawiaj paluchów. Paluchy do konia. Obciągnij piętę, obciągnij tą piętę. Obciągnij, będzie ci dużo wygodniej. Obciągnij ją tu, tak. I paluchy skieruj do konia. Jak skrzywisz udo, przyłożysz dobrze do tybinek, to same palce pójdą. Zuzia, nie trzymaj się kolanami kurczowo. Przecież widzę. Paluchy do konia, Klaudia. W tej chwili masz bardzo ładnie wypchnięte. Żwawo, żwawo, żwawo! Żwawo, tempo proszę przyspieszyć, wydłużyć tego stępa.
Coś krzywo mi to siodło.
Stęp ma być roboczy, czyli pracujący cały czas. Kłus, kłus ma być wolny.
Proszę pana, miałem krzywo siodło?
Co? Nie.
Tak jak...
Nie. Może ty pupą krzywo siadasz. I pół wolty w lewo marsz. I przyspieszamy stępa. Nie tak wolno. Przyspieszamy.
Pracować teraz dosiadem. Pracować, wypchnąć tego konia. Nie do kłusa, łydki mają być na zmianę prawa, lewa. Żwawo, żwawo, pilot też wyciąga, w tej chwili się wlecze. Natalka, dosiad i łydki, daj łydki do tyłu. Na zmianę prawa, lewa łydka, nie może iść z ciałem. Łydki masz osobno od dosiadu. Nogi nie są potrzebne do jazdy konnej. Nie trzeba się nimi bujać. I proszę półsiad. Hop. Natalka wodze. Na kontakt. Ręka delikatnie do siebie, będzie dobrze. Nie kładź mu na grzbiecie. O! Uda, Wiktoria do konia. Jadymy, jadymy, jadymy. Wycinanka żwawiej, różnica żwawiej. Żwawo. Hop. Przez leżącego. Ale nie tak szybko. Przez leżącego. Poczekaj, aż ona pojedzie, nie skracaj. Łydka. Łydka. Wcześniej gdzie jedziemy. Łydki mają być dane. Łydka. Tak, nie cmokaj przy skoku. Łydka. Łydka. Dobrze, jedziemy. Na prostopadle, nie na skiechę. Dobrze. O, prawie dobrze. Zmiana kierunku przez pół wolty. Nie szkodzi, niepotrzebny ci do niczego. Proszę bardzo. Jedziemy. Łydka. Łydka. Sygnał, hop. Jedź przez rąk jak leży. Hop. Dobrze. Traf przeszkodę.
No, nie, nie.
Idziemy dalej. Anglezowany.